Przebudowy, przebudowy, wszędzie przebudowy. Siemanko, kochani, jadę właśnie do kolegi po prostu złom. Powiedział mi, że tam ma te pręciki do zabrania. Pręciki do zabrania, więc co? No trzeba to brać. Dobra, jestem na miejscu. To ze zdjęć właśnie, bo dostałem zdjęcia od Marcina. Marcin, bardzo dziękuję po raz kolejny za złomek. Jest to, to jest to. O, to jest to. Się zgadza. Dobra, i lecimy po kolejne miejsca. Gdzieś tu było jeszcze jakieś kolejne. Zaraz się zobaczy. O. Niestety pada, ale to tam. To mnie nie powstrzyma. Dobra, wyjeżdżam sobie samochodem, bo mogę. O, i tu leży trochę tego sprzętu jeszcze. O kurde, tu muszę wziąć magnes. Nie no, szkoda, że nie wziąłem magnesu. Ajajajajaj, niedobrze. Jak widać, wydłubię trochę, to samo i stąd. Dobra, trzeba się brać do roboty. Jest ładny towar. Naprawdę bardzo ładny towar. Po kolei tak, wszystko trzeba brać. Nie ma, że omijam. Oj, moje sombrero. Muszę no nie uważać. Tu jest sombrero moje. I waga, którą muszę naprawić, bo ostatnio przyciąłem ją. Niestety ją przyciąłem. Od niej te przewody. No i niestety nie może ważyć, no bo jak ma ważyć, jak nie ma sygnału impulsu, nie w ogóle. No. Takie tam. No, a mój kanał, tak jak stali bywalcy zauważyli, jest poświęcony nie tylko magnesowi neodymowemu, takie trudne słowo, ale i też po prostu zbieraniu wszelkiego, co jest metalowe, rozbieraniu, recyklingu i w ogóle. Dostałem dziwne te parę komentarzy, że o, człowieku, miał być magnes neodymowy. No tak, ale złom to jest pochodna magnesu neodymowego. No i tyle w temacie. Od razu będzie lepiej wkładać.
No i tak jak mówiłem, mój kanał jest poświęcony wszelkiemu rodzajowi złomu, pozyskiwaniu i tak dalej. Jak się komuś nie podoba, no to sorry, no. Ja nikogo nie będę zmuszał na siłę do oglądania. To jest twój wybór. Bardzo mi jest miło, że ludzie poświęcają swój cenny czas, żeby mnie oglądać. I to nie jest żadna tam dogryzka i w ogóle, tylko ja naprawdę, bo jako ja sam człowiek dorosły wiem, że ciężko jest nieraz zdobyć czas, więc bardzo jestem wdzięczny za to. O, tu też weźmiemy butelki. Na to, żeby oglądać kogoś. Tak bez ściemy. O, tu ładnie pospinane już. Proszę bardzo. Trochę pada, ale co tam. Ja z cukru nie jestem, chociaż podobno słodki. Czasami. O, tu też wezmę. O, też. Oj, gwoździk też leży. Posprzątam. No, tu w ogóle jestem na budowie. Nikogo nie ma. <laughs> Nic na głowę nie leci. Tylko jestem ja sam. W zaufaniu Marcin mi podał pin do bramy tutaj, prawda? No i działamy. Po kolei. Jest. O! O kurde, a się rozpaduje. A ja nic nie wziąłem z żadnej kurtki, no. <laughs> Niedobrze. O, no piękne kawałki. No powiem, że tych użebrowanych, tych zbrojonych to ja sobie nie wywalę. Ale tak, te wczoraj dostałem od gościa w ogóle też znowu tą kępę kabli. Rewelacja.
Oż kurde. <laughs> Ile tego jest? Myślałem, że to będzie troszkę <laughs> tego. A tu Marcin mnie jak zwykle pozytywnie zaskoczył. On to jak coś dowali, to naprawdę mega człowiek. O, turkuć podjadek. Ja mu nie dałem do życia, ja mu życia nie będę zabierał. No i jest kolejne miejsce. Zgadza się. Dobra, dobra. Taki piękny szaszłyk metalowy. Oj. Kolejne miejsce. Patrzymy na zdjęcie, czy to jest to, czy się zgadza. No, tu jeszcze mnie nie było, a zaraz będę. To już wziąłem, to już wziąłem. O, to jest to. Zgadza się. Kolejne miejsce. Patrzymy. Czy to jest to? No tak, to jest to. Ale na dzisiaj kończę, bo jestem już cały przemoczony, a nie chcę być chory. Dobra, widzimy się w kolejnym dniu. Jak wygląda towar, jest w samochodzie. Wszystko jest tutaj tak podmokłe, że mogę się zakopać, więc wolę odczekać to jeden dzień, ten 2 dni i wracam tutaj i widzimy się w kolejnym odcinku. Znaczy w kolejnym, no, klipie tego odcinka. No. Okej, jak widać, deszczu nie ma, kolejny dzień, a ja zabieram się za sprzątanie. Zobaczcie to. I tak pochodzę. I zobaczymy, ile to jest. I zobaczcie. <laughs> Wow, ile gwoździ. No i takie słoneczko z rana, dobra. I to jest świetny pomysł, sposób na zbieranie gwoździ. O, jeszcze coś tutaj. To na czyszczenie ludziom. O, jak widać.
Podjazdów, bo wyobraźcie sobie z opony, nie wiem, o profilu przypuszczalnie 40. Opona cieniutka. Gwóźdź takiej oponie, no wiadomo, koszty. Dzisiaj mam z sobą kastry. I zobaczcie, robimy to po prostu tak. Tyk. Nie ma się to idzie w grube czy w cienkie. Dobra, to pójdzie w grube. To w grube. To pójdzie w cienkie. Kurde, tak. No i jest wszystko tam. No i dalej zbieram. O, zobaczcie, o. I już wiaderka nie potrzebuję trzymać. <laughs> No, to powiem wam tak, z samego tego piachu to ile będzie tego towaru. Wow. To idzie do grubego. A to do cienkiego. A zobaczymy może tak jeszcze. O, widzicie. Ile tego jest. A bez tego? O, jeszcze, jeszcze. O. Wow, no i takie suche połowy też lubię. Żeby nie było. Znaczy, a nie, takie dyszki to fajnie schodzą. O, zakrzywia moc. Trochę pochodzę. Oczyszczę. Tak, takie czyszczenie to fajna sprawa. <laughs> Zwłaszcza dla inwestora. Ojejku. Zobaczcie, co się dzieje. Chyba wrócę do sposobu z tym.
Wow, ile towaru. No i macie kolejne elementy, tym razem grube. No, to mi się podoba. Gruba sprawa. Jest tego złomu wszędzie. Uwielbiam też suche te połowy. Wiele osób się mnie pyta, czemu nie jeździ teraz na magnes neodymowy. No, nie wiem, czy wiecie, kochani, ale ja pracuję na etacie. Bo wiadomo, pasja pasją, ale zarabiać na chleb też trzeba. Ale nie powiem, że to nie jest fajna sprawa, bo na połowach magnesem neodymowym też swoje tam, nie ukrywam, że zarobię. Ale też trzeba spędzić czas z żoną. Oczywiście pozdrawiam cię, moja żona, kochana Monika. Kocham cię bardzo mocno. No. I dlatego właśnie. O. Coś tutaj było? O. Normalnie z podziemi. Zobaczcie, podczas wykopalisk znalazłem bardzo starą, zabytkową rzecz. Muszę to zgłosić do WKZ-u. Jak nic. Teraz znalazłem takie coś. Nie mam pojęcia, co to jest. To było przyczynione do kabla. Tutaj prądu nie ma, bo tu jest jeszcze aluminiowy, więc stary jak świat. Budowa trwa, więc tutaj prądu w ogóle nie ma. Nie wiem, co to jest. I znowu sobie macham i tu. Zobaczcie. Takaż. O. Coś mi tu załapuje, ale nie chcę puścić. Ziemia jest mokra, zbita. Nie, tu jeszcze nic ciekawego nie ma. Ale sobie pomożemy. A, już widzę. Jest pewnie ten pręt zbrojeniowy pionowo wbity. Tu widać go. Jak widać, powolutku kończę. Powiem wam tak. Wymyśliłem, że z tego zbrojenia, może nie z takich malutkich elemencików jak tutaj właśnie, ale z dłuższych, zrobię wzmocnienie zbrojenia właśnie pod schody. Bo chcę sobie wymurować schody do domu wreszcie porządne. I to mi się wydaje, że będzie chyba cenniejsze niż uzyskana kwota na złomowcu. Uwielbiam takie sterty porządkowe. Magnes jest pusty. Magnes jest pełen. I tak kolejne wiaderka, kolejne. I idę. Teraz dosłownie wyrwałem z ziemi. Nie wiem, czy to jest jakiś klucz, czy co? A, to jest stara zasuwa. O kurde. Ładnie.
Coś pięknego, stara zasuwa. Wow. No, tutaj trochę poleżała i poczekała na mnie. No i dobra, widzicie. Tyle złomu. Wystarczy się zapytać, poprosić i w ogóle tam w głębi widać jeszcze tutaj wiaderko puszek aluminiowych. Caddy mi siedzi <laughs> niesamowicie, bo zobaczcie, no. No, 400 kilo będzie spokojnie. Spokojnie. No, dobra. Ja tu jeszcze wrócę. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. I wszystkiego dobrego, kochani. Siema.